Yo, z tej strony pieseł.jpg, a dzisiaj omówimy creepypasty. Creepypasta to opowieść, historyjka w formie tekstu, często z dołączonymi obrazkami czy filmami, które wzbogacają jej zawartość i mają na celu wystraszyć czytelnika. Ja generalnie lubię samą ideę creepypast, ale jest parę rzeczy, które mnie w nich wkurwiają. Kojarzycie może creepypastę o grze Godzilli na NES-a, która jest naprawdę obszernie i elokwentnie napisana, w której są dołączone obrazki z samej gry, co na pewno wymagało wiele pracy od autora, albo creepypasta pod tytułem Dom bez końca, gdzie jest naprawdę fajnie i ciekawie napisana historia o pewnym dziwnym domku, gdzie autor ewidentnie wykazuje swoje umiejętności. Właśnie kurwa. Umiejętności. Umiejętności w zakresie pisania czy kreatywności, czyli dwóch podstawowych jebanych kurwa rzeczy, które są wymagane w pisaniu czegokolwiek sensownego i ciekawego. Przez to, że te historyjki są coraz bardziej popularne w internecie, zaczęły się brać za ich pisanie osoby, które uczą się jeszcze alfabetu, bo chodzą do zerówki, albo osoby, które powinno się napierdalać słownikiem po głowie, bo już na naukę jest dla nich zdecydowanie za późno. Niektóre te pasty są pisane na takich oklepanych schematach, że zamiast się bać, zaczynasz napierdalać facepalmy na swojej twarzy, dopóki nie dostaniesz klasterowego bólu głowy. Wiecie, jak brzmią niektóre te historyjki? Mniej więcej tak. Cześć, ja nazywam się Michał i opowiem wam pewną historię, która całkowicie odmieniła moje życie i naprawdę nie wiem, co ze sobą zrobić. Pewnego wieczoru dostałem maila od swojego kolegi, w którym napisał do mnie tak. Cześć Michał, co słychać? Znalazłem fajny plik w internecie i na pewno to nie jest nic podejrzanego, dlatego zobacz, co w nim jest. Trzymaj się. Plik nazywał się twojastara.rar i nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi. Moje myśli przez ten czas biły się ze sobą. Postanowiłem na razie zignorować tego maila i w nocy czułem bardzo się dziwnie. Tak jakby ktoś mnie obserwował. W dodatku miałem naprawdę okropne koszmary. Na drugi dzień moja ciekawość wygrała z rozsądkiem i rozpakowałem ten plik. Po czym mój komputer się zatrzymał. Wszystko się zawiesiło. Musiałem zrestartować komputer, a to w niczym nie pomogło. Nie chciał się w ogóle włączyć. Po wymianie dysku twardego komputer zaczął działać. Okazało się, że ten plik był tak duży, że wypakowanie go zajęło cały dysk twardy. Aż napęczniał od jego wielkości jak bateria po za długim ładowaniu. Pamiętajcie, jeśli twoja mama też jest tak gruba jak moja, to nigdy nie rozpakowuj pliku twojastara.rar, bo może spotkać ją to samo, co mnie.
Strzeżcie się. Czajcie, kurwa! Gówno mniej więcej tego typu jest produkowane przez dzieci, które trzepią sobie do fanfików Jane i Jeffa the Killer, zamiast skupić się na danej historii, posiedzieć nad nią trochę dłużej i wymyślić coś wartego uwagi. No ale nie, bo po co? Przecież wcale nie ma creepypast na temat dziwnych plików czy stron w internecie, zabójców, którzy przez swoją przeszłość mszczą się na ludziach albo zagubionych odcinków jakiejś kreskówki. Może zastanawialiście się kiedyś, dlaczego nie zrobią filmu albo książki o jakiejś creepypaście. No i wiecie co? Doszedłem do wniosku, że kurwa nie zrobią, bo bardzo wiele tych creepypast jest napisane jak przez ośmiolatka po udarze mózgu, postacie są ledwie zarysowane, nie potrafimy się z nimi utożsamić, język, jaki zostaje wykorzystany w pisaniu tych historyjek, jest często niewyszukany i ma się wrażenie, jakby to właśnie twój kolega, który siedzi w gimnazjum już piąty rok, starał ci się opowiedzieć na Facebooku, co tu mu się przydarzyło wczoraj wieczorem. Nie wspominając już nawet kurwa o gramatyce jak u upośledzonego orangutana. Dlatego żaden szanujący się scenarzysta nawet na takie gówno by nie spojrzał, co jest bardzo smutne, bo wiele z tych historii ma naprawdę duży potencjał i chciałbym zobaczyć na przykład serial z odcinkami opartymi na tych historiach. Może kiedyś ktoś weźmie się za korektę past, napisze je poprawnie i wtedy coś może z tego wyjdzie. Chociaż jakby wyszło, to pewnie byłby to jakiś chujowy horror z masą jumpscarów, także to jak wybierać pomiędzy powieszeniem się a podcięciem sobie żył. Jak chcecie posłuchać fajnych i strasznych historyjek, to polecam kanał azergothil1, a właściwie to Kuba M, bo zmienił swój kanał. Gość ma naprawdę fajny głos, który idealnie pasuje do tego typu rzeczy i widać, że lubi to, co robi. Tymczasem ja idę uporać się z dyskiem twardym i porozsyłać pojebane łańcuszki na Facebooku. Dzięki za oglądanie. Peace, yo.